Siema, z tej strony Golden, a to jest odcinek z Enter the Gungeon. I ogarnąłem kontrolki. Sobie szybko zajrzę. Jeszcze raz. Poprzednia broń. Lewy shift, lewy control. Okej, dobra. Ogarnąłem już kontrolki. <clears throat> Odcinek miał być wczoraj, ale jednak no nie wyszło i będzie dzisiaj. Nawet jak mi się nie uda tam dwa razy, to może to i tak go wrzucę, bo jestem słaby w tą grę. Po prostu nie umiem w tą grę grać. I wiem, jak odblokować tą postać. Nazywa się Nabojek, tylko muszę pokonać przeszłość, a jako że nie umiem nawet przejść na drugie piętro, to najpierw spróbujmy zabić po prostu finalnego, normalnego bossa, więc no. I dzisiaj gramy tym pilotem. Pilot ma taki pistolecik, ma zniżki w sklepie oraz ma item, którym może za darmo sobie otworzyć skrzynkę, a ma 50% szans na to. Okej, wojownik. W następnym odcinku będziemy grać Marine. Jeśli w ogóle ten odcinek wejdzie na kanał. Ała. Mogłem w niego polecieć. Dobra. Boss. I też sobie oglądam, jak nie nagrywam, to... Aha. Oglądam sobie jakieś taktyki. Oglądam sobie jakieś odcinki youtuberów z Enter the Gungeon. No, leży. To nie ma go. O, granat jeszcze. O, dwa są niebieskie. O, jasne. Okej, dobra. I też zapominam totalnie o tych ślepakach, jak gram. Bo mi się myli z Isaaciem. W Isaacu takich luksusów nie ma. Boże, ile pieniędzy.
Nie. Dynamit. Okej. Nie, tam pewnie będzie skrzynia. A tu nic nie ma, a to niezły żart. Pif, pif, pif. Strzelamy i... Okej, granaty. Ła, dostałem. Nie ma? Dobra. Czy jak będzie, nie wiem, jakaś skrzynka lepsza, taka typu czerwona albo już czarna, to wtedy tylko biorę. O, to jest ten typ, który... Te drzwi były ostatnio po drugiej stronie. Och, witam. Chyba zatoczyłem koło. Ta mapa nie jest chyba aktualna, coś się zmieniło. Pewnie już wiesz, że ściany zmieniają swoje pozycje. To pierwszy loch, w którym spotykam się z takim zjawiskiem. Czy możesz mi pomóc nową tę mapę? Cudownie, idź dalej, a ja w tym czasie naszkicuję plan tego pomieszczenia. Spotkamy się tu później. Ej, to okej, dobra. Czyli te rzeczy chyba będę mógł wziąć. Nie. Czyli mam przejść cały loch? Nie wiem. Przejdę cały loch i zobaczymy. Okej. Może... O, może będzie sekretna arena. Nie, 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 nie. Za daleko. Dobra. I gdzie to się teraz... Okej, tu się zrespiło. To już użyjmy klucza, żeby nie było. Dobra, jeden i jeszcze jeden. Może będzie ta sekretna arena, sekretne piętro w końcu. Chociaż pierwszy raz widzę tego NPC i widać, że on za chyba przejście całego piętra, bo pierwszy raz go dostaje, może mi coś dać. Pewnie da mi coś. Te itemy, które tam ma. Nie. O, klucz. O, dobra, drugi. Serio, nie ma życia. Jest pancerz i pistolet maszynowy. Zostawię sobie. I klucz sobie zostawię, bo tam widziałem jeden zapasowy.
O. Ej, tych pokoi to nie widziałem jeszcze. Tak szczerze, na... Jakieś nowe pokoje mi się pojawiają. Mapa ukończona, dobra, okej. A, nie ma? No dobra, daj mi życie, bo mogą dać życie te skrzynki. A, wybuchła mi w twarz. Super. Czy mam mapę do góry nogami? Och, to znowu ty. Jak ci idzie sporządzenie mapy? Dziękuję, przyjmij mi to w zamian na miotacz gamma, wściekle zielony. Okej. Okej, czyli tego nie... A, już chciałem. Nie, bo sprawdzałem. Dobra. Mamy sobie pancerz. Na pewno to się przyda. I tak, tu możesz otworzyć sekretne piętro. Zabijemy bossa z tego miotacza. Czego to coś. Dziękuję, że w tym pokoju. To jest... W poprzednim był król pocisków, teraz jest Mewa Gatling. W sensie ogólnie gołąb. No. Mewa Gatling. O, laser! Zatruwający laser! Ej, to jest dobre. Ta broń będzie jedną z tych lepszych. A, on skoczył, okej. Ta broń będzie według mnie jedną z tych lepszych. Ta broń to będzie z tą jedną z tych lepszych. Bo jeszcze zadaje zatruwa. I trafił mi się jeszcze... Ha. Najpierw nim. Tak powoli O, okej, dobra, nie zauważyłem, że on zaczął używać miniguna. <clears throat> Ten pokój jest dobry. Dobra. Ej, może bez no hita zrobię na nim. Dobra.
Dobra. Super broń. Aha, we mnie! No to za głupi szczyl. No i nie będzie. No wita łe. No, to jest. To jest skubany. Dobra, dobiję go już w tej broni. Leży! O, amunicja. I życie. Okej, ptaki go... Jestem miotacz jedna zwierzę, okej. Dobra. Lecimy na następne piętro. Na sekretne piętro. Ogólnie to piętro jest jednym z tych cięższych, więc przetestuję sobie... Więc przetestujemy sobie moją tą broń. Okej, to jest taki maszynowiec. Okej. Chcę mieć jakąś broń. Dobra. Ja sobie poradzę już. Na amunicję może w sklepie będzie, nie wiem, jak nie to będzie trochę lipa. Okej, oczko to lepiej zastrzelić. Lepiej już... Bo jak są no nie. Bo te oczy są wkurzające. Nie chciałem ryzykować. A nie, on też po nas nie. A jeszcze duch. Nie wiem, jak ja nie dostałem od... Czyli... Okej. W sumie ten NPC z mapą nawet opłacało mi się go odblokowywać. Plus dla mnie. Dobra. To są akurat prości wrogowie. Podstawowy nabój i glutek. No. Wiem, jaki to jest boss, bo widziałem na filmach. Okej, dobra. Okej, dobra, to już wiem. Będzie na pewno... Dobra. O, kluczyk drugi. Nice. Uda się na... Jak będą lepsze skrzynie, to ja będę je sam otwierał. A jak będzie jakaś, nie wiem, słaba... Ślepak. Bo tu jest... Już się zaczynał cyrk.
O nie. Czekaj, czekaj. Niech slime przestanie. A. Może najpierw... Dobra. No. Będę musiał się znaleźć leczenie. Okej, grzyby. Nie mam ślepaków. What? Ała, jeszcze wpadłem. Nie, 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 nie. No umieraj, grzybie. Nie, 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 nie. Jest jeden. O, to było naprawdę straszne. Tak. Kurczę. Dobra, jeszcze raz. Ale dobrze było. Ślepaki mi się skończyły, no kurczę. Dobra, jedziemy. Jeszcze raz. Jak się teraz nie udaje... Nie wiem. Dwa rany max spróbuję, wiecie, jak nie uda mi się przejść przez drugie piętro. Dwa razy to wtedy, nie wiem, kończę odcinek. Bo w sensie ja nie umiem grać w tą grę, od tego zacznijmy. No nagrywam te filmy po to, żeby w ogóle zobaczyć, po to, nie wiem, może wam się to podoba. O, ten skubaniec daje buffa. A to nie może. Nie pozwolę, żeby dawał im buffa. Wrogom. Ja się wcześniej zastanawiałem, co ten wróg robi. Teraz wiem, on jest od tego, żeby buffował. Nie, nie, nie. O, było blisko. O, książki jeszcze dwóch czarodziei i książka. What? Okej, nie wiem, jak tego ominąłem. O, ale dostaję teraz na twarz. Jezu, ile mogą żyć? Dobra.
Okej. Jezu, jeszcze z akaczem. Dwa razy z akaczem, chyba was coś boli. Dobra. Nieważne, lecimy. Czekam tylko na Treasure Room. Miejsce, gdzie będzie po prostu skrzynia i pewnie jak zwykle wpadną mi śmieci, bo co innego. Dobra. Wiecie, ten pilot ma taki plus, że ma zniżki w sklepach. Serduszko. Tu. Dobra. O, połówka serca. Fajnie, że kupiłem połówkę serca i mi teraz ją zrespili. Po prostu super. Dobra, ale będę miał na zapas. Leży. O, po dwa razy jeszcze to niebieskie. Dobra. I ogólnie mam pomysł jeszcze kiedy nagrać, ale to najpewniej w weekend multiplayer z Muchomorem, a wiem, jak bardzo lubicie, jak z kim nagrywam z Muchomorem. O, to odblokowałem wcześniej. Plus naboje, jeden do nabojów. Naboje mistrzowskiej roboty. Badania specjalistów dowodzą, że te naboje są dokładnie o jeden lepsze od zwykłych nabojów. Okej. Ale coś więcej? Tak jakby nie wiem, dalej nic nie wiem o tej rzeczy. Nie wiem. Bossa nie chcę jeszcze iść. Zwiedzić najpierw całe piętro. Plus jest taki, że hajs mi dropi. To co, że nie wiem, że więcej jakby amunicji, większa szansa na amunicję, czy po prostu bronie mają więcej amunicji, bo tak teraz trochę nie rozumiem.
Dobra. A nie. Jak mi zaś wybuchniesz, to się wkurzę. Okej. Złomek. Śmieci, następna rzecz. Ja myślałem, że... A chciałem już złomka. Bo złomek ogólnie jest fajny, bardzo przydatnym, bo raz w odcinku nie miałem chyba na odcinku złomka, ale złomek jest ogólnie jednym z lepszych. To się jednym z lepszych rzeczy, które mogą wypaść. Dobra. Okej, tu. Teleportujemy się do sklepu. Jakoś dam radę z podstawową bronią na bossie. I lecimy. Pyk. Dobra. Na bossa. Pewnie zdechnę. Czy król nabojów. Może nie umrę. Nie. Może, ale może nie umrę. Au. Źle poszłem. <clears throat> Nawet idzie. A. Będzie używał dwóch ataków na raz. W sensie jak będzie... Bo raz... Wolałem już użyć, bo trochę stresik. Mogłem wyrzucić ten +1 nabój. Nie. Dobra. A, fajnie, że to ma naprawdę mały range, ten jego pistolecik. A, weszłem jeszcze w nie. Zoom. Ej, myślałem, że już wpadłem w ogień. Takie, dobra, to już jest koniec po mnie.
Kurczę. No niestety, nie wyszło. Ostatni raz. Jak teraz nie wyjdzie, to kończę odcinek. Ostatni raz. To mówię, słaby jestem w grę. A głównie też, bo ogólnie każda postać, no nie każda, ale tam kilkanaście postaci ma tak zwaną swoją przeszłość, którą trzeba zabić, nie? I tak ogólnie, no o to chodzi ogólnie, że każdą postacią trzeba zabić przeszłość. Czyli trzeba przejść przez smoka, czyli chyba Giverę, nie wiem jak się ten smok nazywa. Ale trzeba zabić smoka na ostatnim piętrze. Trzeba stworzyć właśnie na ostatnim piętrze pocisk, który zabije przeszłość. I zabić przeszłość, i kiedy mamy na przeszłości tylko trzy serduszka. Więc no dosyć hardkorowe. A żeby odblokować jedną z postaci, czyli nabój, właśnie trzeba chociaż raz jakąś postacią zabić tą przeszłość, więc to będzie dla mnie turbo hardkorowe. No. Dynamit. No. Boże, jak ja nie lubię tej ilości wrogów czasami w tej grze. Jeszcze o Jezu, nie no. Duch jeszcze. Boże, duch. A ty spadł. Ty mnie nie denerwuj po cichu. Dobra, to będzie cyrk. Już straciłem jedno serce. Proszę, żeby mi oddać. Aj, te tu. Okej, weźmiemy. No! To jest kpina, jakich mi wrogów już po prostu dają.
Jeszcze w ogóle z nich hajs nie leci, bo tak patrzę. Czekaj, 10 łusek. Czekaj, co? W sensie to się nazywa łuska. Tak dokładniej, ta waluta. Okej. Okay. Nie będzie sekretnego piętra. Nie wiedziałem, że naprawdę stół może rozwalić beczkę. Fajna logika, tak BTW. Drewniany stół zabija plastikową beczkę, czy jaka tam beczka była, nie wiem. Drewniana to na pewno nie, bo ta w drewnie, czekaj. That make no sense. Dobra, nie dać się trafić, bo już mam za mało życia. Jak jeszcze u sklepikarza nie zobaczę ani jednego połówki serduszka, to się wkurzę. Nie? O, jeszcze jeden. Jest, dziękuję. Dobra, to będzie skrzynia. Okej. Okay. Wolę się oddalić, żeby mi nie wybuchła w twarz. Tyle powiem. Stąd najlepiej. Dobra. O. Nie. Ona jednym strzałem rozwali... To jest, ona jednym strzałem rozwala... A, jeszcze 3 razy. Dobra, jedna. A jeszcze się mag potem zrespi. O, super. Jezu, jeszcze on. Dobra, mag i teraz książka. Dobra. A jeszcze duchy, okej. Sklep. W sklepie co? Teringer. Okej. Nie wiem.
Tu co będzie? Proszę, dziękuję. Proszę. Jest życie! Jest, nie umrę! Jest, będę żył te dwa strzały więcej, albo jeden strzał, jeśli mi pół serduszka nie wydropi. Jest! Jest! Dziękuję, gro. No to już jest boss. Dobra, czekaj. To zwiedziłem? Nie. Kusza, nie. To mnie ostatni as w ręce. Zobaczymy, czy taki dobry jest. Zobaczymy, czy... Okej, on już był. Czy... Co to jest? Czemu to strzela? Ej, nawet niezły damage. Przynajmniej celny. To mała amunicja. Się dobry. Wow, wow. Ała. Chyba postrzelajmy go z... Nie widzę tych rakiet, ślepy jestem. Ale to nie wiadomo od te... Ale to wiadomo od zawsze, że jestem ślepy jak kret. Co? <laughs> Ja nie umiem grać w tą grę. Może się to uda, ale nie wiem, pewnie... Umrę na bossie. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. Możecie dać łapkę w górę, możecie dać suba. W następnym odcinku spróbujemy... Spróbujemy kim? Spróbujemy Marina na końcu z Kazaną. Okej. Mam nadzieję, że